Adaś, leć tam, bo zaraz tam wyjdą.
Dobra. Włączaj.
Wapno jest bardzo potrzebne w ziemi, bo przez stosowanie nawozów naturalnych, takich jak gnojowica, obornik, zakwaszamy ziemię, więc musimy to kompensować wapnem. pH ziemi powinno być obojętne, czyli w granicach 7. Jeżeli nie będziemy wapna stosować, w końcu przestanie nam rosnąć.
To co to?
Poliuretylen, czy jakie tam, co tam jest. Wiesz, że to są moje takie małe zabawki. Czy duże zabawki.
Małe zabawki to ma nasz syn.
Cześć Kamil. Jeżeli się zastanawiałem, jaką normę wysiewu mam zrobić, nie? To dobrze, jak masz te wyniki, to zaraz ustalimy, ile trzeba wysypać, nie? Dzień dobry.
Dobra, tutaj masz 5,2 pH.
86.
Tak, tutaj już nam delikatnie rośnie.
No tak trzeba z 900 kg trzeba gdzieś ustawić.
A czym się różni takie granulowane? Bo wiem, że też jest i sypkie.
Teraz mamy wiosnę.
No.
Mamy odczyn kwaśny na ziemi, chcemy szybko zareagować.
Czyli tego nie musisz na jesieni, tylko od razu teraz na wiosnę i od razu zadziała.
Tak, i teraz ma zadziałać. Tak.
Co? Tam jest za
No dawaj ten
Tu jest za daleko. Halo, nie, czekaj, jeszcze nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Adaś, leć tam, bo zaraz tam wyjdą.
Dobra. Włączaj. Włączę. Jak się cieszę.
1/3 działki będzie zabrana. Tutaj będzie jedna droga serwisowa, później będzie wiadukt. Muszą go wysoko usypać, więc będzie bardzo szeroki. Już nawet nie chodzi o tą działkę, nie? Tylko chodzi o to, że do dalszej części działki nie będziemy mieli swobodnego dostępu, więc bydło nie będzie mogło sobie się wypasać, nie?